Siemano wszystkim, z tej strony Kowal. Dzisiaj zaprezentuję wam dość specyficzną grę, ale jakże fa- pewnie fajną i dość fajną. Jest to symulator maszyn rolniczych dwa tysiące trzynaście. Ba na następny rocznik zrobili grę. Ja pierdolę. Dobra, jestem niezwykle podjarany tą produkcją. Kurwa, no nie wiem, jak wiadomo, od niedawno zaczęto wypuszczać wszel- wszelkie symulatory. Czy chcesz zostać drwalem, czy chcesz zostać y, kierowcą radiowozu, czy chcesz nauczyć się jeździć, a nie wydawać tysiąc złotych, tylko pięćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych na grę. Umożliwiają wam te gry. Dzisiaj po-, poczułem się jak prawdziwy rolnik, który siada za, za swoim kom-, za kierownicą swojego kombajnu czy traktora i rozwozi obornik. Dobra, ja już stworzyłem sobie profil tutaj, żeby wcześniej ogarnąć to troszeczkę, ale nie zdążyłem. Stworzymy sobie drugiego kowala. Kowal jeden. Kowal jeden, dobra, wchodzimy. Wybierz. Kurwa, że w takiej grze jest poziom trudności, no to naprawdę. Dobra, no to gramy na średnim. Mogę sobie ciągnik wybrać? Dobra. Jest dobrze, kurwa. Zobaczymy, co mamy. Grizzly sto czternaście, wygląda jak jakiś Ursus. Dobra, następny. Zetex siedem siedem cztery cztery. Kurwa mać. Normalnie licencję widać, że dostali. Wow! Tata jest kurwa maluszek. Fabrman D plus. Czekajcie chwilę, bo zaraz jebnę.
Dobra, wracamy.
Przepraszam za problemy techniczne, niestety mój kurwa komputerek się troszeczkę, nie wiem, zniesmaczył może tym, że to odpaliłem tą grę, nie wiem. Może Fraps się obraził. Kurw, no, coś nie jest nie tak. Kurwa. Dobra, wybieramy ciągnik. Będą takie F P S jakie są. Grizzly. Grizzly? Tego nie, ten jest za mały. Chuj, bierzemy Zetexa. Nie no, kurwa. Już widzi... Rozumiem wiejski tuning, jakieś bębki czy coś, ale żeby tuningować traktor, ciągnik, kurwa. No nie, nie, nie. A, myślałem, że jakieś spoilery, jakieś ławeczki, coś w tym stylu, ale nie, to chodzi o moc. O, można zmienić kierowcę. Wow! Kurwa, ale fajne.
Ociach. O, weźmiemy sobie pana z kapeluszem. Ciekawe, czy płatny. Ło kurde. Normalnie jestem pod wrażeniem. Dobra, czerwony nie pasuje, taki ten... Zielony, zielony, topimy się w to. Dobra. Wybierz ciągnik. Okej. Co dalej? Powrót. O, dobra. Tutaj mamy główne menu, w którym jak widać, widać nasz piękny ciągniczek. Możemy nim obracać sobie tutaj, tak, o. Szkoda, że nie można jakoś... Dobra. I tutaj co mam w menu? Karierę, garaż, czyli to co wcześniej widzieliśmy. Do kariery zaraz się zagłębimy. Sterowanie. Sterowanie. Zazwyczaj to jest w opcjach, no ale dobra. A co mamy w opcjach? Jasność. Głośność się ściszę trochę, bo zaraz będzie... O, teraz gitara. Potem znowu mnie nie będzie kurwa słychać. Nawet i klawiatury. Opóźnienie, dobra. Może później. Osiągnięcia! Kurwa, achievementy! Kurwa, poszaleli. sto tysięcy. Ukończ wszystkie konkurencje. Kup przynajmniej pięć ciągników. Spędź ponad osiem godzin. Nie wiem, czy kurwa będzie taki hardcore. Dowolny dyscypliny powi czas dwa, cztery... To kurwa, po ile są te dyscypliny? Wyścigaj przeciw dwustu przeciw... Wyścigi są! Nie. Kariera. Wyścig eliminacyjny. Rozpocznij. Ale będzie jazda! A widzicie te kurki na środku ekranu? Jak kurwa zrenderowane. Ta grafika jest taka miodna po prostu w tej grze. To opra oprawy graficznej. No, no nie, nie wiem na jakim to silniku, czy to w ogóle ma jakiś silnik. Może te traktory mają silnik, ale ta gra na pewno nie. Kurwa grubo. Grubo! Ja pierdolę. <laughs> Nie no. Ten, to, to coś zajmuje mi na dysku pie, ponad pięć i pół giga. Pytam się kurwa na co? Na co? O, weźmiemy go kurwa po wewnętrznej. Siup. No. Ale bardzo ładnie unosi się ten dymek z, z wydechów, szczerze mówiąc. Co kurwa robię? No, znaczy to... No nie! No to jest pi... Ja chcę wygrać. A, pierdolaj. <laughs> Kury! <laughs> Czemu nie zrobiłem? Kurwa, no już Maruch Racer, to dla mnie, którego nie grałem, ale chyba Maruch jest lepszy. Zbyt emocjonująca gra to to za bardzo nie jest. Co się wpierdalasz te idioto?
Gdzie ja mam jechać? Prawo, prosto, w lewo. Chuj, gdzie mam? A, mam, mam, mam minimapkę w lewym dolnym rogu. Też, kur, te, też jest kurwa dojebana, nie powiem. I nada się zmieniać kamerę. <gasps> Z wnętrza jest! Kurwa. Nie rozumiem naprawdę. To coś jest nazwane symulatorem. Na pewno na wsi ścigają się swoimi ciągnikami, które normalnie zrasują, dają turbiny, chuj wie co dają. Mają te ciągniki może z pięćset koni, nie wiem. Ja myślałem, że to będzie coś bardziej emocjonującego. No nie może emocjonującego, ale bardziej tym, czym trzeba się wykazać. Nie wiem, jakimiś umiejętnościami. No w tych symulatorach, co po niektórych, no to trzeba się niektórych nakombinować, bo już trochę grałem. Ale w tym slalom, kurwa, pomiędzy tymi... O Jezu, skórki przyleciała. Bez kitu, że to są okrążenia, że ja mam pięć okrążeń przejechać. Ja pierdolę. No jest tu kurwa jakiś... Można patrzeć do tyłu. Kamery, kamer jak widać jest wiele. Jakieś nitro czy coś? O! Jakaś kurwa skoczniejsza muzyczka. Czy oni się oglądali, czy mi się tylko wydawało? Meta? Yes! Udało się! Wygrałem! Wygrałem! Gdzie jest kurwa kierowca? Złoty medal, dobra. Zakończ. Jaka ta jest, ta gra jest. Później podsumuję. Dam jej jeszcze szansę. Kariera. O! To może być ciekawsze. A i tak w tej konkurencji musisz przejechać przez punkty kontrolne. Ciekawe. Może, może jednak coś będzie tutaj lepszego, ciekawszego. Ale nie wiem. No. Uuu. Uuu, ale ja się pytam, gdzie jest kierowca.
What the fuck? Co się kurwa stało? Nic nie <laughs> zrobiłem. Okej. Może uda mi się zacząć. Uda mi się czy nie? No, wciskam gaz. No kurwa, o co chodzi? Może coś się zbagowało. Kariera. Jazda precyzyjna. No mam tylko jeden, no i co? Nic nie dotykałem. Chuj. Coś, kurwa, dotykałem, jeszcze większy chuj. No nie wiem, naprawdę. Wciśnij do wol... Wciskam. Nic nie dotykam. O co tutaj, kurwa, chodzi? Zakończ konkurencję. Kurwa, ta gra jest naprawdę... Mm. Ostatni raz. I nie, kurwa, koniec. Deutschland? Deutschland. Czemu kurwa niemieckie? <sighs> Ale naprawdę wierzyłem, że to będzie coś takiego fajniejszego. Choć te symulatory te wszystkie gry są chuja warte tak naprawdę, ale na przykład symulator demolki no jest całkiem niezłą grą wbrew pozorom. Co ja mam kurwa tu zrobić? Nie, kurwa, dosyć! Pierdolę to! Nie! Kurwa, jeszcze nie to kliknąłem. Co za kretyn, kurwa! Co za debile wymyślili taką grę, żeby jeszcze to wypuścić na rynek. I za to jeszcze żądać pięćdziesiąt złotych. No ja pierdolę. Co? Dobra, wciskam kurwa cokolwiek, no. Dosyć, dosyć, dosyć. Chciałem, dałem jej szansę. Zjebała to. Mamy osiągnięcia jakieś? Zero. O, trzeba przesadzić kurki. Fajnie. Mi się wydawało, że ja przejeżdżam je, ale jakieś a, sterowanie.
Powrót na trasę, klakson, mapa, widok do tyłu. Następny poprzedni utwór. Może zadziała tutaj menu. Ale jak... Nie, nie działa. Ale jak słychać, to jest muzyka, oprawa graficzna. Wszystko jest za tym, żeby nawet na tą grę nie spoglądać. I to jeszcze zajmuje ponad pięć i pół giga na dysku. Ja naprawdę nie wiem, co oni zrobili. Żegnam się z wami. Może coś jeszcze nakręcę z jakiegoś innego symulatora, który będzie coś w sobie miał, coś lepszego. Coś, co... Może nawet da się coś przejechać niż jeden głupi, nudny wyścig. Wyścig to kurwa, to nie był wyścig. Dobra, żegnam się z wami, Kowal, na razie.